Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń. Zabezpiecz auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe. Nasz program wspiera firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek, czyli nowości aktualności i mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawy program, zwłaszcza że zaczynamy dość nietypowo. Zaczynamy w Rosji. Od dość przedziwnej sytuacji, o którą szczerze mówiąc chyba bardziej byśmy chińskie firmy podejrzewali. Zresztą kilka tygodni temu dyskutowaliśmy na ten temat, gdy w elektrycznych autobusach w Skandynawii odkryto furtkę w oprogramowaniu umożliwiającą teoretycznie zdalne wyłączenie. I coś takiego stało się w Rosji kilka dni temu. Setki Porsche, modeli wyprodukowanych po dwa tysiące trzynastym roku, choć nie wiadomo czy wszystkie, czy tylko ich część, po prostu nie odpaliła. Fabryczne zabezpieczenie przed kradzieżą, składające się nie tylko z modułu immobilizera, ale też wymagające łączności z satelitą, zablokowało się. I ta wiadomość przewinęła się oczywiście przez media i ciekawiło mnie, czy to się naprawdę wydarzyło. I tak, znalazłem potwierdzenie na rosyjskojęzycznych portalach motoryzacyjnych i rosyjskiej grupie fanów Macana. I zastanawiałem się, czy to Niemcy nie doszli do wniosku, że zablokują na przykład auta nielegalnie do Rosji sprowadzone przez nieobjęte sankcjami byłe republiki czy przez Chiny. To już była daleko idąca naiwność z mojej strony. Przypomnę, że mimo sankcji za Krym, jakimś cudem w projekcie Aurus, rozwijanym od dwa tysiące osiemnastego roku, znalazł się silnik cztery cztery z Porsche i wiele podzespołów zaprojektowanych przez niemiecki sektor automotive. Porsche do problemu rosyjskich kierowców się nie odniosło, ale ci bardzo szybko sobie poradzili, wyłączając moduł odpowiedzialny za śledzenie pojazdu. I choć wiele osób podejrzewa celowe, złośliwe działanie firmy ze Stuttgartu, bardziej prawdopodobne jest to, że sygnał wykorzystywany przez te auta jest w Rosji po prostu coraz skuteczniej zagłuszany lub modyfikowany i że jest to część jakiegoś systemu obrony powietrznej czy antydronowej na przykład. Kilka ciekawostek ze Stanów teraz, dla równowagi. Jeszcze jest za wcześnie, by powiedzieć, że sedany czy auta typu kombi wracają do łask, ale prędzej czy później się to stanie. Również u nas z bardzo prostego powodu. Takie auta zużywają mniej paliwa. I nieważne, czy jest to benzyna, olej napędowy czy prąd, którego zużycie bardzo często traktowane jest przez producentów tak, jakby ten prąd był za darmo. A przecież najczęściej nie jest. I mam wrażenie, że powoli będą się te najpopularniejsze suwy kurczyły, że będą coraz niżej, aż ktoś wprowadzi na rynek pięknego sedana i okaże się, że wygrał, bo ludzie znowu je pokochają. Taki plan ma Ford, który zrezygnował z Fiesty, Focusa i Mondeo. W Stanach to był Fusion, ale na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy lub dwa tysiące dwudziesty ósmy szykuje premierę auta, które prawdopodobnie będzie z rodziny Mustanga. Będzie muskularne, fajnie zaprojektowane i będzie sedanem. Niestety elektrycznym, ale z napędem na tył i z mocnym silnikiem. Jim Farley, prezes Forda, wierzy w segment sedanów i tłumaczy porażkę Fusiona tym, że auto było zbudowane na europejskiej platformie, zgodnie z europejskimi standardami i przez to było drogie.
Jak się tak zastanowić nad tym dokładniej, nad tym, co powiedział, to chyba uczciwie przyznał, że w Stanach więcej sensu mają prymitywne wozy. Ale z drugiej strony szef Forda musi teraz zdrowo balansować na krawędzi dyplomacji. Administracja Donalda Trumpa wywraca do góry nogami przepisy wprowadzone przez wcześniejszego prezydenta. Dzięki temu auta może niekoniecznie będą bardziej oszczędne, ale na pewno tańsze, przynajmniej w produkcji. Na konferencji prasowej po spotkaniu Trumpa z szefami amerykańskiego sektora automotive padały zarzuty typu ludzie mieli wyprane mózgi, to był zielony, w domyśle ekologiczny scam. Oczywiście padały one z ust prezydenta. Branża była bardziej powściągliwa, ale raczej pozytywnie nastawiona do nadchodzących zmian i bardziej liberalnego podejścia zarówno do emisji spalin, zużycia paliwa, jak i konieczności rozwijania elektrycznej motoryzacji. Przy okazji Forda, elektryczny Mustang to jedno z aut bez mechanicznych klamek. Jest przycisk i takie skrzydełko, żeby było za co złapać. Z przodu. Z tyłu jest to tylko przycisk. Jak drzwi się elektrycznie odchylą, trzeba łapać za krawędź. Ultra wygodne. Natomiast dość nieoczekiwanie po pięciu latach od rozpoczęcia produkcji dołożono skrzydełka z tyłu. Kącik japońskiej motoryzacji teraz i trzeba zacząć od modelu G R G T. Czy to Toyota? Tak. Czy następca Lexusa L F A? Tak. Czy auto jest elektryczne? Nie. Pod maską długą jak w Viperze, nie przymierzając, pracuje V osiem Biturbo sześćset pięćdziesiąt koni, do tego automatyczna ośmiobiegowa skrzynia i to trafi do seryjnej produkcji. Auto będzie można kupić prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ile będzie kosztowało, nie wiemy, ale nie zdziwiłbym się, gdyby to były okolice dwustu tysięcy dolarów, czyli mniej więcej tyle, ile trzeba zapłacić teraz za najmocniejszą wersję Chevroleta Corvette. Firma Nissan, będąca delikatnie mówiąc w dość nieciekawej kondycji finansowej i rozsyłająca C V po konkurencyjnych firmach, zapowiedziała niedawno plan restrukturyzacji. Wspominałem o nim. Specjalny zespół złożony z trzech tysięcy pracowników przez trzy miesiące chodził po firmie, analizował dokumenty, liczył kroki i znalazł cztery tysiące sposobów na ograniczenie wydatków, z czego tysiąc sześćset ma klauzulę wykonalności. To drobiazgi najczęściej typu zmniejszenie liczby typów zagłówków albo mniej odporne na promienie U V tworzywa do kabiny, zwłaszcza że szyby większość tych promieni blokują. Część podzespołów ma być zamawiana w Chinach, pewnie większa niż jest teraz, ale wszystko to ma odbyć się w sposób niezauważalny dla klienta, co pewnie nie będzie łatwe, zwłaszcza że w tym momencie Nissan ma prawdopodobnie najlepszą kontrolę jakości. W Stanach firma miała tylko dziewięć akcji przywoławczych w tym roku, Ford potrafi tyle tygodniowo ogłosić i ma też dość nietypową organizację produkcji, przynajmniej w swojej amerykańskiej fabryce w stanie Tennessee, w której produkowane są silniki. I cały proces odbywa się w jednym miejscu, od stalowych walców prosto z huty po w pełni działający silnik. Na bieżąco, codziennie, wyrywkowo kontrolowana jest też przy pomocy promieni rentgena jakość odlewów, dzięki czemu na bieżąco można usuwać wszystkie niedoskonałości. Imponujące, ale o takiej wpadce chyba jeszcze nie słyszałem. W szybach w modelu Sentra, to najtańszy model w gamie, kompaktowy sedan za dwadzieścia dwa tysiące dolarów, znaleziono pęcherzyki powietrza. Akcja dotyczy około czterdziestu tysięcy aut z tego roku, przy czym tylko dwa procent z nich ma mieć ferelną szybę, która zostanie oczywiście bezpłatnie wymieniona.
Mazda wprowadza do sprzedaży model C X pięć, to już trzecia generacja bardzo popularnego modelu, który debiutował w dwa tysiące dwunastym roku. Ale coś jest z tym autem nie tak. Niekoniecznie na zewnątrz, to zgrabna sylwetka, choć chyba trochę za mało się różni od wcześniejszej generacji. Chodzi o wnętrze, w którym na przekór trendom i zaleceniom pojawił się wielki, ponad piętnastocalowy ekran do obsługi wszystkiego. Fizyczne przyciski oprócz tych na kierownicy są trzy. Do świateł awaryjnych, nawiewu, na przednią szybę, do ogrzewania szyby z tyłu. Reszta jest na tablecie i to jest dość dziwna decyzja, zwłaszcza że firma ta skutecznie się modzie opierała, a przestała, jak zaczęto od niej powoli odchodzić. Ale w Maździe chyba też szukają oszczędności. To dość duże auto, prawie cztery metry i siedemdziesiąt centymetrów długości, ze stuczterdziestokonnym, wolno ssącym dwuipółlitrowym silnikiem benzynowym pod maską i automatyczną skrzynią, sześciobiegową. Samochód kosztuje od stu czterdziestu tysięcy złotych w górę i to jest naprawdę dobra cena, na poziomie Hyundai'a Tucsona albo chińskich konstrukcji, które co prawda w tych okolicach się kończą. Za sto czterdzieści tysięcy kupimy M G H S z napędem hybrydowym w najbogatszym wyposażeniu. Ale trzy lata temu model C X pięć po liftingu z silnikiem dwa zero i manualną skrzynią kosztował sto dwadzieścia cztery tysiące. Ale rok później, jak ceny zwariowały, już prawie sto sześćdziesiąt tysięcy ze skrzynią manualną, choć wtedy dwulitrowy silnik był o dwadzieścia pięć koni mocniejszy niż dwuipółlitrowy teraz. Wersja z napędem na cztery koła ciągle jest dostępna i wyceniana jest na przynajmniej sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. I jeszcze dwie ciekawostki z segmentu premium na koniec. Jaguar pokazał swojego typa zero zero w kolejnej odsłonie, czy raczej w kolejnym kolorze. Jeśli to w końcu trafi do sprzedaży, na pewno zwróci uwagę. Problem w tym, że coś się w tej firmie dzieje złego pod dywanem. Z Jaguarem pożegnał się niedawno prezes, a teraz główny projektant, w sporej części odpowiedzialny za ten projekt. Być może sam się zwolnił, być może nie wytrzymał presji, zwłaszcza po tych kolorowych, kontrowersyjnych reklamach, po których musiał się przed dziennikarzami tłumaczyć i wyjaśniać, że ani on, ani jego zespół nic nie wciągali w trakcie pracy nad autem. Choć prawdopodobnie po prostu go zwolnili. I jeszcze egzotyczna u nas marka Genesis należąca do Hyundai'a, stworzona po to, by rywalizować na przykład z Lexusem, stworzonym przez Toyotę. Oczywiście głównie na amerykańskim rynku. Właśnie tam zauważono, że model G dziewięćdziesiąt, duży sedan, cierpi na bóle fantomowe i czasem asystenci reagują na coś, czego nie ma. W trakcie zmiany pasa auto alarmowało o możliwej kolizji, mimo że pas obok był pusty. I okazało się, że winny jest kolor karoserii, a dokładniej pełen połysku lakier. No i inżynierowie z Hyundai'a potrzebowali kilku miesięcy, by to odkryć. Ten samochód w tym konkretnym kolorze jest na razie u dealerów niedostępny, natomiast w przygotowaniu jest mocowanie modułu, który płatał figle. Być może wymieniony zostanie również cały zderzak. To wszystko na dziś. Pięknie dziękuję. W tym tygodniu mam dla Państwa testy dwóch bardzo ciekawych, konkurujących ze sobą samochodów. Pierwszym będzie M G H S z hybrydą z plusem. To jest ten napęd, którego podstawą jest benzynowy silnik jeden pięć Tutaj o mocy stu czterdziestu koni. Łączna moc tej hybrydy to dwieście dwadzieścia kilka koni. Drugi samochód, który w tym tygodniu Państwu pokażę, to Hyundai Tucson, też z napędem hybrydowym. To wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.